Siemanko kochani, właśnie wylądowałem w San Diego, mieście surfingu i plaży. Jem sobie teraz chipotlaka, tutaj jest takie danie, które typowo jem jakby prawie codziennie w sumie na tych tripach, w których jestem, ponieważ jest nie dość, że najtańsze, to jeszcze da się najeść na cały dzień. I obczajcie ten widoczek. Tutaj proszę chipotlak, a widoczek jest taki. My ruszamy zaraz zobaczyć, co tam się dzieje na mieście, oczywiście na plażę idziemy dzisiaj, więc troszkę wyluzujemy i co? Zostańcie z nami. Jestem teraz na ulicy, która się nazywa Broadway. Jest tutaj budynek, nazywa się Santa Fe. Proszę bardzo. Pierwsze wrażenie bardzo dobre, pięć z plusem. Idę teraz w stronę portu, bo zobaczyłem okręt marynarki wojennej amerykańskiej, więc chciałbym go zobaczyć. A pogoda? Marzenie. Znalazłem port, a tam jest e, okręt marynarki, a nawet lotniskowiec. To jest statki do kruzów. Wow, z tego miejsca widać cały lotniskowiec. O, sorry. <laughs> Idę dalej zobaczyć, też kebabka mnie zaczepiła. Zajebiście wygląda. Nazywa się Midway, tak jak była walka o Midway Amerykanów. Wow. Robi wrażenie. Stwierdziłem, że taka szansa może się nie powtórzyć, bo pierwszy raz jestem obok takiego wielkiego okrętu, tak więc kupiłem bilet i idę właśnie na pokład. Proszę bardzo. Bilecik kupiony. Welcome aboard. Możliwe, że ten statek walczył w bitwie o Midway z Japończykami, także chcę też się dowiedzieć o tym. I idę dalej, zobaczyć, co tutaj się dzieje. Entrance. A tutaj widać panoramę na całe miasto. Dobra, wchodzimy. Wchodzę do środka. Oh, wow. Hi. How are you?
I'm good. I like it.
Thank you. <laughs> Video. Oh.
Camera.
No, thank you, thank you. To jest... Czuję się teraz, jakbym był w jakimś kurde filmie, normalnie wojennym. Nawet piloci są w środku. Czyli nie myliłem się, ten statek rzeczywiście brał udział w walce z Japończykami o Midway. Okay. Japoński strój. No to amerykański.
December seventh? It must have smelled like death.
Tutaj radarami się zajmują.
Whoa, what's this?
Można usiąść i sobie na radarze patrzeć. Wow, a tutaj panorama na całe San Diego. Zajebiście to wygląda. Tam więcej jest tych lotniskowców. Wow. Ale wypas. Wszedłem właśnie na pokład samolotów. Tutaj stąd startują. Wow. Ale zajebiście to jest. Widok jest przekozacki. Tu jest pas startowy. Nawet widoczek na miasto jest fajny. Bardzo mi się podoba na razie to San Diego. O, helikoptery. Tutaj śmigłowiec. Dowodzenie okrętem. O, to takie jak w Wietnamie brał udział. Helikopter. Dokładnie taki. Nawet piloci są w środku. Nieźle. Ja mogę sobie wziąć jeden ten nabój? Czy nie mogę? Kurde, nie mogę. Ale zajebiście stąd wygląda to miasto. Wow. W oddali widać więcej lotniskowców. Te już są przystosowane serio do walki. Ten jest bardziej turystyczny, żeby go obejrzeć. Chociaż też był używany. No ale tamte już są przystosowane do boju.
Warto było zapłacić te chyba trzydzieści jeden dolarów dla samego tego widoku. Wszystko inne, co tutaj zobaczyłem, jest tylko dodatkiem. Także schodzę już z tego statku i idę zobaczyć, co jeszcze jest dalej. Dobra, odlatuję stąd w pizdu. Podtrzymuję na razie opinię z San Diego pięć z plusem. Jesteśmy tutaj kilka godzin dopiero, ale naprawdę bardzo mi się podoba. Przejechaliśmy na drugą stronę miasta, idziemy teraz na plażę Coronado. Zobaczcie, tutaj już ludzie się przygotowują do Halloween. Proszę bardzo. What the shit is that? <laughs> Fajna okolica. Ale zajebista fura. Ale top.
El Camino.
El Camino?
Tak, ma napisane.
Ale top. Może ten kolor tak robi Chevrolet. Polecamy San Diego jak najbardziej. Dochodzimy już powoli do Colorado. Colorado? Col
Cornorado, ja nie wiem, jak się wymawia tę plażę.
Widzieliśmy już dużo pięknych miejsc po drodze, ale ten widok na San Diego jest po prostu przepiękny. San Diego jak najbardziej zdaje egzamin. Dałem wcześniej pięć z plusem, ale za ten widoczek dam jeszcze no, szósteczkę.
Jedno z piękniejszych miejsc, jakie widzieliśmy na pewno na naszej trasie. O wiele lepsze niż Los Angeles.
Jest i plaża Coronado. Wypas widoczek.
Holy shit, Benny.
<laughs>
Fuj.
Look at that stinger.
Right.
Ooh, okay, you're good, you're good.
<laughs>
Yeah, fifteen minutes and we're on the other side.
Yeah, perfect.
So, yep.
Thank you so much.
Okay, thank you.
Jesteśmy na wyspie Coronado Island i bierzemy statek na drugą stronę. Proszę bardzo. O, i wrąbała się w ławkę, ała. Ajajaj, ajaj. I co teraz?
Ja potrzebuję do szpitala.
<laughs> No. O, szefowskie miejsce na stateczku. A proszę cię bardzo. No bo co? Znajdzie ci kapitan apteczkę. Będziesz żyła?
Tak, no.
O kurde, jak ci cieknie krew z tego.
Spyta, spytaj, no ale to cały czas tak.
She will be good. I will
Yes.
Yeah, yeah.
take care of her.
Okay, if not, we cut it off.
<laughs> Yeah.
You know what I mean?
Yeah, thank you.
Uh,
<laughs> You got it up?
Co powiedział?
<laughs> Że jak coś, to odetnie. <laughs> Jedna. Siemanko, jest następny dzień w San Diego. Jesteśmy teraz w Balboa Park, tak jak Rocky Balboa. Proszę bardzo, tutaj jakiś lew jest. Jesteśmy obok zoo. Temperatura to jakieś trzydzieści stopni, ale odczuwalne jest pięćdziesiąt. Idziemy <laughs> dalej pozwiedzać. Idziemy dalej pozwiedzać ten park, zobaczyć, co tutaj się dzieje wokół. Widziałem, że w okolicy fajne są budynki w stylu hiszpańskim, także idziemy sprawdzić, czy rzeczywiście są w tej okolicy, czy nie, czy nas oszukali, czy damy radę je zobaczyć. I co? Zapraszam do oglądania. Ale daję. W tej okolicy znajdziemy domy w stylu hiszpańskim, jakieś rzeźby, inne takie rzeczy do sprzedania, obrazy. Tutaj fajnie się charakteryzuje podłogą w kolorach. Mówię jak teraz Makłowicz. Jest jakaś dama, możemy dojść do niej. O kurde. Są jakieś rzeźby. O kurde, ale fajne. Co jest? Jakiś statek. Ale zajebiste. Wow. Osiem koła. Osiem i pół tysiąca dolarów to kosztuje. Nieźle. A ile za grzyba?
Zrobisz mi...
Sześć i pół koła za grzyba? Chyba ich... O kurde, Jezus na desce surfingowej. Co jest?
No to jest
Ile on kosztuje? Jezus. Jesus peace. Kurwa. Co jest? czternaście i pół koła motor. osiemnaście tysięcy Joker. Co jest?
To miasto chyba w ogóle zostało założone przez Hiszpanów, z, z tego co pamiętam. O, jakie zwierzę. Bekasy. Muzeum.
Tu?
To tutaj, no. <laughs> O, truskaweczki. Proszę bardzo.
Dla jakiegoś bezdomnego.
Przed nami śpi sobie dwóch. Zaraz wam pokażemy wszystko. O, jeden nawet się ruszył, czyli żyje, wstaje.
O! Daję. Nowy dzień.
Nowy dzień. O, tutaj proszę, jeden sobie chrumka.
Też pani.
Bardzo ładnie. A tam kolejny wstaje.
Pani, pani truskawki?
Zostaw jej, zostaw jej, tak. Sobie śpi. No, ciężka noc, ciężka noc dzisiaj. O, daj truskawkę.
Strawberry.
O kurwa, prawie nas przejechał.
Nie no.
No pani się trochę przyda witamin.
Tylko że pani spytała, co to jest.
Nie wiedziała, co to są truskawki? O, no właśnie, o, tutaj też proszę bardzo.
Nie wiem, czy wie.
To jest pole kempingowe Relaks. O, tutaj kolejne śpiochy. O, chyba wczorajsza noc była bardzo ciężka dla nich.
O, z pieskiem.
Z pieskiem sobie śpi nawet. Spotkałem auto moich marzeń z dzieciństwa. G T R Skyline Nissan. Coś pięknego. Wow, po lewej stronie Anglik. Znaczy po prawej, przepraszam. Wow. Akurat się nie spostrzegłem, jesteśmy obok znaku San Diego. Greetings to San Diego na wejściu. I taka furka, ale top. Znak San Diego na wjeździe. Jak z G T A.
Alfiani.
Ostatnie chwile w San Diego. Piękne miasto. Niestety już ostatnie na mojej liście w Stanach Zjednoczonych. Bardzo dobrze je będę wspominał. I co? I gówno. Old Town San Diego? Tak jest. Old Town San Diego. Uuu. Co to jest? Wow. Wow. Restauracja. Wychodzi na to, że stare miasto w San Diego jest zrobione w stylu meksykańskim. Bardzo klimatycznie to wygląda.